Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. Spotykamy się w ramach projektu Zielona Polska. Jacek Nowakowski, dyrektor do spraw paliw alternatywnych w IVECO jest ze mną. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, porozmawiamy sobie o paliwach alternatywnych w kontekście ekologii. Zastanowimy się, czy to, że tych paliw coraz więcej się pojawia na rynku, to oznacza, że my jesteśmy bardziej ekologiczni. I mówiąc wprost, czy pytając wprost, czy my dziś używamy bardziej ekologicznych paliw niż jeszcze jakiś czas temu?
Tak, oczywiście, że tych, tych paliw, które w tej chwili są dostępne na naszym rynku, one są o wiele bardziej przyjazne ekologicznie niż były jeszcze kilka lat temu. Standardowo już dzisiaj w dieslu mamy siedem procent biokomponentów. Możemy na stacji zaobserwować diesla B siedem, czyli mamy siedem procent biokomponentów, czyli ten diesel jest o wiele lepszy niż był kiedyś.
No, bo niektórzy się zastanawiają jeszcze, co to znaczy na tych dystrybutorach mamy te oznaczenia B siedem, E pięć,
Tak, i teraz E dziesięć, które wejdzie od pierwszego stycznia, czyli będziemy mieli benzynę przeznaczoną do napędu pojazdów z silnikami wewnętrznego spalania dziesięć procent, dziesięcioprocentową zawartością właśnie biokomponentów, czyli one będą bardziej przyjazne dla środowiska.
czyli e, to nie tylko samochody ewoluują, ale paliwa także.
Tak, ewoluują, ewoluują i po, zarówno i paliwa, i też pojazdy. Nowe, nowe pojazdy, które oferowane są na rynku, mają o wiele mniejsze zużycie w tej chwili paliwa. Wiemy, że jeszcze kilka, kilkanaście lat temu te zużycia było o wiele, wiele większe. Szczególnie obserwujemy to w transporcie ciężarowym, gdzie do niedawna, do niedawna jedyną alternatywą tak naprawdę był tylko diesel B siedem, o którym tutaj już wspomnieliśmy, ale dzisiaj mamy też paliwa w oparciu o paliwa gazowe, jak metan.
Mhm.
Mamy też biometan, czyli paliwo powstające ze źródeł odnawialnych. Jakie to daje korzyści? Szacuje się, że odpady, roczne odpady z hodowli siedemdziesięciu pięciu krów mogą nam pozwolić na wyprodukowanie paliwa do przejechania sześćdziesięciu tysięcy kilometrów ciężarówką. Czyli proszę zobaczyć, jakie, jakie korzyści środowiskowe.
A to, to by nikt chyba tego nie, jeszcze jakiś czas temu nie zestawiał, że tu mamy krowy, a tutaj dzięki temu y, mogą jeździć ciężarówki, bo w zasadzie e, chyba nadal jest takie przeświadczenie, że ciężarówka no to tylko diesel, który jest y, no, kopcący, stary i tak dalej.
No tak, ale musimy pamiętać, że producenci pojazdów dzisiaj też na nich nakładane są określone restrykcje związane z emisją dwutlenku węgla. I tak do roku dwa tysiące dwudziestego piątego o piętnaście procent producenci pojazdów ciężarowych muszą ograniczyć emisję dwutlenku węgla ze sprzedawanych pojazdów. Do roku dwa tysiące trzydziestego Najnowsze regulacje mówią, że będzie to aż czterdzieści pięć procent. Wobec tego każdy dzisiaj z nas szuka technologii alternatywnych, właśnie paliw alternatywnych, które umożliwiłyby nam realizację tego celu.
No, wydaje mi się, że my w ogóle o tym nie myślimy. To znaczy e, widzimy fizycznie, że zmieniają się samochody, czy osobowe, czy ciężarowe, e, czy autobusy, ale to, na jakim one jeżdżą paliwie, to gdzieś jest pomijalne. To znaczy taki konsument zwykły, czy pasażer nie zwraca na to uwagi. A, a tu też chyba toczy się, e, no, jak powiem, wielka gra, wielka wojna, czy wielka bitwa o ekologię. To nie przesadzę.
Tak, no ale możemy to zaobserwować na przykład w Warszawie, w mie-, w mieście, gdzie dzisiaj nagrywamy nasz, nasz program. M Z A Warszawa, czyli Miejskie Zakłady Autobusowe w Warszawie, korzystają z paliw alternatywnych. Przede wszystkim posiadają dużą flotę pojazdów zasilanych gazem ziemnym. Ten gaz ziemny umożliwia ograniczenie emisji szkodliwego dwutlenku węgla przynajmniej o piętnaście procent, ale wiemy, że substancjami szkodliwymi są, nie, nie jest tylko dwutlenek węgla, ale też są tlenki azotu, które są bardzo kancerogenne, ale przede wszystkim cząstki stałe, czyli to, co powoduje smog w naszych miastach i w przypadku pojazdów zasilanych właśnie gazem, z których korzysta M Z A Warszawa, ale też polskie firmy transportowe, bo takich pojazdów ciężarowych mają ponad trzy tysiące, jesteśmy w stanie ograniczyć emisję cząstek stałych, czyli tego, co powoduje smog w naszych miastach, o dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Mhm.
Także proszę zobaczyć, jakie tutaj mamy korzyści środowiskowe i myślę, że pasażerowie mogą zobaczyć często na napisach, na burtach pojazdów, autobusów miejskich w Warszawie: jestem ekologiczny, jadę na gazie, jadę na C N G, jadę na L N G. C N G, czyli na sprężonym gazie ziemnym, albo L N G na skroplonym gazie ziemnym, ten, który przypływa do gazoportu w Świnoujściu.
A czy mm, silniki tych samochodów ciężkich musiały się mocno zmienić, żeby móc przyjmować czy pracować na tym paliwie?
No w przypadku akurat rozwiązań firmy Iveco, my pojazdy gazowe produkujemy od dziewięćdziesiątego szóstego roku, ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy sprzedanych pojazdów. Jest to konstrukcja stricte dedykowana pod spalanie paliwa gazowego, zarówno tego gazu pochodzącego ze źródeł kopalnych, czyli mówię tutaj o gazie ziemnym, ale też do spalania biometanu, który doskonale może być spalany w naszych silnikach, w naszych pojazdach.
Mhm. A to nie jest tak, że mm, e, po lekkiej modyfikacji do takiego dieslowego silnika można wlać wszystko?
Nie, nie, to jest całkiem inna konstrukcja, także to jest silnik już z zapłonem, o zapłonie iskrowym, także całkowicie inna konstrukcja tego pojazdu, przystosowany tylko do zasilania gazem.
Mhm.
Ale rozmawiamy gaz-, o gazie, rozmawiamy o dieslu, ale proszę pamiętać też, że kolejna elektromobilność, bo w naszej ocenie dróg dekarbonizacji transportu jest wiele i zarówno tego transportu miejskiego, gdzie, który co, codziennie, e, setki tysięcy pasażerów, e, przemieszczają się w Warszawie, czyli mówimy tutaj o autobusach zarówno elektrycznych, autobusach wodorowych, ale też autobusach gazowych. I podobne rozwiązania stosujemy w przypadku pojazdów ciężarowych, gdzie nasi klienci dzisiaj, chcąc dekarbonizować swój transport, czyli ograniczyć emisję, e, dwutlenku węgla po to, żeby w ramach Fit for fifty-five gospodarka Unii Europejskiej była zeroemisyjna w roku dwa tysiące pięćdziesiątym, a w roku dwa tysiące trzydziestym ta emisja była mniejsza już o pięćdziesiąt pięć procent. Wybierają różne, różne tutaj nasze rozwiązania w zależności od misji, którą realizują. I tak w transporcie międzynarodowym doskonałym takim rozwiązaniem umożliwiającym zasięg ponad tysiąc osiemset kilometrów, bardzo szybki czas tankowania, to są właśnie pojazdy wymienione tutaj przeze mnie, pojazdy zasilane sprężonym lub skroplonym gazem ziemnym lub biometanem. W przypadku transportu tej dystrybucji lokalnej, dystrybucji ostatniej mili, rozwiązania w oparciu o pojazdy elektryczne z bateriami trakcyjnymi, gdzie energia zakumulowana jest w akumulatorze i wystarcza na przejechanie około trzystu kilometrów. Ale też docelowo mówimy o pojazdach wodorowych i to przede wszystkim o pojazdach, które będą jeździły na zielonym wodorze, tym pochodzącym ze źródeł odnawialnych. I takie pojazdy, oprócz tego, że mają podobny czas tankowania do pojazdu diesla, mają też zasięgi w okolicach ośmiuset kilometrów.
O wodorze sobie za moment porozmawiamy, bo to jest dłuższy wątek, ale chciałbym, żebyśmy jeszcze nie zamykali tego wątku innych paliw, bo zastanawia mnie to, czy my dojdziemy do takiego momentu, że w ogóle z diesla zrezygnujemy, że za chwilę, no, nie wiem, dłuższą czy, czy krótszą, ale te ciężarówki będą jeździły na wszystkim innym, tylko nie na dieslu. Czy ten diesel też stanie się w jakiś sposób magiczny, ekologiczny?
Ten diesel już staje się trochę bardziej ekologiczny. Przede wszystkim mówimy tutaj o H V O, które jest już dostępne w Europie, czyli o uwodor-, uwodornionym oleju roślinnym, czyli paliwie pochodzącym tak naprawdę z odpadów, czyli z tych frytur, które, które, które zostały już zużyte lub olejów, które zostały zużyte w przemyśle spożywczym.
Mhm.
Produkujemy już paliwo H V O, czyli H V O umożliwia nam ograniczenie emisji dwutlenku węgla już nawet do dziewięćdziesięciu procent. Mówi się też o syntetycznym dieslu, o syntetycznych paliwach. Prawdopodobnie tutaj takim biokomponentem to będą algi morskie, bo trwają prace związane z algami morskimi, które można wykorzystać właśnie do produkcji syntetycznego diesla. I myślę, że w roku dwa tysiące trzydziestym, trzydziestym piątym ten rynek będzie wyglądał całkiem inaczej. Dalej będziemy sprzedawać my jako producent pojazdy diesla, ale nasi klienci już nie będą jeździć na tym dieslu pochodzącym ze źródeł kopalnych, ale pewno w większości na paliwie pochodzącym ze źródeł odnawialnych.
Mocno zmienia się ta, ten transport ciężki. No bo zastanawiam się w ogóle, czy wy na przykład e, konkurujecie z samochodami osobowymi, czy sprawdzacie, kto idzie bardziej e, ekologicznie, kto szybciej zmienia, kto coś wdraża, czy tam jest pełna synergia?
No tutaj musimy pamiętać, że w Unii Europejskiej coraz częściej wymagane są, wymagane jest tworzenie raportów E S G, czyli tych raportów od, od oddziaływania na środowisko całego przedsiębiorstwa, tak?
Mhm.
Tak jak oddziałujemy, jak, jak funkcjonuje przedsiębiorstwo, czyli jak oddziałujemy na środowisko, jak oddziałujemy na społeczność lokalną, ale też jak komunikujemy się z rynkiem. I w ramach tych strategii E S G y, oczywiście też musimy zacząć raportować łańcuch dostaw i chcemy, żeby ten łańcuch dostaw był, był jak najbardziej ekologiczny, czyli już od samego początku, od załadunku naszego produktu chcielibyśmy, Żeby produkty dystrybuowane do nas, tak, czy do paczkomatu, czy bezpośrednio pod drzwi naszych domów, czy do sklepu, w którym codziennie robimy zakupy spożywcze, były jak najbardziej ekologiczne. Stąd też te ścieżki są różne, tak, ze względu na, na specyfikację każdego, każdego sektora transportowego. W przypadku pojazdów osobowych, tutaj już Pan wspomniał, rzeczywiście widzimy, że te pojazdy elektryczne, stricte elektryczne, bateryjne, one coraz zyskują coraz większe uznanie w Polsce, w ogóle w Europie, w świecie i coraz więcej producentów oferuje w swoim portfolio pojazdy elektryczne. W przypadku pojazdów ciężarowych mówimy trochę później, tak, ze względu na zapewnienie bezpieczeństwa transportu ładunków, no nie możemy odejść od razu od diesla, tak jak w przypadku, w przypadku pojazdów osobowych na przykład.
No, zastanawiam się też z drugiej strony, wie pan ile y, uśredniając ładuje się samochód osobowy, a jak chcielibyśmy ciężarówkę na parkingu gdzieś podładować, no to, to infrastruktura do tego musi być chyba odpowiednia, no bo ze zwykłej ładowarki to uh, tydzień postoju, jeden dzień jazdy, przejaskrawiając.
Oczywiście ma Pan tutaj rację, panie redaktorze, rzeczywiście musimy za rozwojem elektromobilności, rozumianej jako elektromobilność bateryjna z bateriami trakcyjnymi, musi rozwój też infrastruktury, i to publicznej infrastruktury ładowania. Kilka tygodni temu weszły przepisy dotyczące tak naprawdę regulacje dotyczące rozwoju infrastruktury paliw alternatywnych. Te regulacje nakładają na, na każde państwo członkowskie obowiązek budowy niezbędnej infrastruktury do ładowania pojazdów zarówno osobowych, jak i ciężarowych. I w tej, w tym rozporządzeniu mówi się o tym, że do roku dwa tysiące dwudziestego piątego wzdłuż sieci bazowej T N T, czyli to tak naprawdę nasze autostrady i drogi szybkiego ruchu, co sto dwadzieścia tysięcy, co sto dwadzieścia kilometrów muszą powstać stacje ładowania zarówno pojazdów osobowych, jak i ciężarowych i przynajmniej jeden punkt ładowania musi mieć moc trzystu pięćdziesięciu kilowatów.
Mhm.
Dlaczego to jest takie istotne? Bo taka ciężarówka jest w stanie wtedy w kilkadziesiąt minut naładować się na przejechanie dalszych dwustu do trzystu kilometrów. Stąd też ta infrastruktura będzie. Firmy transportowe coraz częściej sięgają i chętniej po ciężarówki elektryczne. Brakuje nam w tym wszystkim tak naprawdę jednego, a w zasadzie dwóch elementów.
Mhm.
Pierwszy ten element to brak y, subsydiów do zakupu pojazdów y, ciężarowych elektrycznych. One są mniej więcej trzy, czterokrotnie droższe niż, niż pojazd, pojazd zasilany silnikiem diesla. I też system poboru opłat na autostradach i drogach szybkiego ruchu czy drogach krajowych nie zachęca dzisiaj, jakby nie preferuje transportu, transportu ekologicznego, zeroemisyjnego, jakim są ciężarówki elektryczne.
Bo czy rozumiem, że ciężarówka bez względu na to, na czym jedzie, płaci tyle samo za przejazd autostradą?
Jeszcze tak, natomiast w tej chwili wszystkie państwa członkowskie wdrażają przepisy związane z Eurowinietą, dyrektywą z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i tutaj dochodzi kolejny komponent w postaci emisji dwutlenku węgla.
Aha.
Pierwsze państwo członkowskie, które wdrożyło te przepisy, to są Niemcy i teraz od pierwszego grudnia niemiecki M A U T już preferuje pojazdy zeroemisyjne. Pojazdy emisyjne są sklasyfikowane w jednej z trzech klas i ze względu na klasę płacą więcej lub mniej z tytułu emisji dwutlenku węgla. Te przepisy wszystkie państwa członkowskie muszą wdrożyć do dwudziestego piątego marca przyszłego roku. Także liczę, że nowy rząd już zajmuje się tymi przepisami albo za chwilę się nimi zajmie i znajdziemy w końcu preferencje dla pojazdów nisko- i zeroemisyjnych.
To już za momencik pójdziemy do wodoru, ale jeszcze chciałbym zapytać o ten metan, bo te krowy mnie <laughs> za, zainspi- zainspirowały.
<laughs> Okej.
Czy to jest rzeczywiście takie paliwo, które może dużo znaczyć w przyszłym ekologicznym rozwoju branży?
Tak, musimy pamiętać, że Polska jako jeden z większych producentów trzody chlewnej bydła posiada około stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu milionów ton użytecznych substratów do produkcji paliwa, jakim jest biometan. Biometan szacuje się, że moglibyśmy do roku dwa tysiące trzydziestego wyprodukować około ośmiu miliardów metrów sześciennych tego gazu. Żeby zobrazować, jakie to jest, jakie to ma znaczenie,
No to bardzo dużo, no bo przecież my zużywamy dwadzieścia kilka miliardów rocznie.
niecałe dwadzieścia w zależności od roku, rzeczywiście ponad czterdzieści procent rocznego zużycia Polski moglibyśmy oprzeć o biometan.
Tak.
W Repower E U, czyli w dokumencie, który powstał po inwazji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę i ograniczeniu i uniezależnieniu się od rosyjskich węglowodorów, zostało zapisane, że do roku dwa tysiące trzydziestego w całej Unii Europejskiej powinniśmy około trzydziestu pięciu miliardów metrów sześciennych gazu właśnie uzyskiwać z biometanu.
Mhm.
Trwają bardzo duże prace w tej chwili. Jeżeli chodzi o Polskę, jeszcze nie mamy żadnej biometanowni działającej komercyjnie. Wiem, że będzie ich coraz więcej. Ustawodawstwo idzie też w tą stronę, żeby te właśnie ten biometan pozyskiwany czy z biogazu, czy z biogazu rolniczego był bardziej popularny. I parę tygodni temu też pojawiło się właśnie rozporządzenie dotyczące cen referencyjnych, które powodują, że producenci biometanu, zarówno z biogazu, czy z biogazu rolniczego, mają zagwarantowaną cenę, po której mogą sprzedać biometan i zatłoczyć go do sieci gazowej.
E, I to się będzie opłacało obydwu stronom, i, i producentom, i tym, którzy na tym biometanie będą jeździć, czy będą go wykorzystywać?
Do... Dokładnie tak, bo musimy mieć... Mamy tutaj kilka...
No bo to nie może być cena oderwana od rzeczywistości i od tego, ile kosztuje teraz jazda na gazie.
Nie, ona nie jest oderwana od rzeczywistości. My obserwujemy to, co dzieje się już w Europie Zachodniej, gdzie ta dostępność biometanu jest o wiele, wiele większa. Te koszty biometanu są niewiele większe niż koszty, aktualne koszty paliwa, takiego metanu, który pochodzi ze źródeł kopalnych.
Mhm.
Musimy mieć też na uwadze, że ze względu na konflikt Federacji Rosyjskiej w Ukrainie ceny gazu na giełdach poszybowały, one prawie zdroży-, zdrożały dziesięciokrotnie, a biometan daje nam stabilizację tej ceny, ponieważ ten poziom substratów i produkcja lokalna no, umożliwia nam zagwarantowanie stałej ceny tego przez dłuższy okres czasu.
Abyśmy tylko krów mieli dużo i, i trzody chlewnej. Dobrze, wodór. E, tak na deser, ale nie jako ostatni, bo wodór jest przecież bardzo ważny chyba w tym całym kontekście.
Mhm. Tak, wodór to przyszłość.
No właśnie. A czy to jest przyszłość tylko dla transportu, czy w ogóle przyszłość dla gospodarki?
W mojej ocenie,
Je, jeszcze, jeszcze jedną rzecz dopowiem. Wie pan, kiedyś przypomniało mi się, oglądałem taki film mm, e, fantasy czy science fiction, gdzie tam wodę się wlewało do, do baku i samochód jechał. Jak sobie teraz pomyślę, to w zasadzie no, nie, nie jesteśmy na tym etapie, ale gdzieś idziemy w tę stronę. No.
ale, ale no, naj, najbardziej ekologiczne źródło pozyskiwania do wodoru to jest właśnie elektroliza, czyli mhm.
Wodór w wodzie jest, no tak. Kiedyś, kto wie.
mamy elektrolizer, który zasilany jest energią ze źródeł odnawialnych, mamy właśnie wodę, H dwa O, tak, wodór H dwa i tutaj w przypadku, w przypadku elektrolizera, no ten wodór produkujemy z wody, także to jest, jest pan bardzo bliski, ta wizja, którą pan przedstawił, jest bardzo bliska tego, co się dzieje dzisiaj na rynku.
Tak, tylko ciekawe, jaki by, ile musielibyśmy mieć jakiś zbiornik na wodę, ciągnąć cysternę za sobą, żeby nas zasilała. Nie, to tak pół żartem, pół serio, one może potem staną się, no będą bardziej wydajne, tak.
Oczywiście te technologie wodorowe też dojrzewają. Musimy pamiętać, że dzisiaj, że dzisiaj technologia, technologia produkcji wodoru, czy on będzie zielony, czy pochodził będzie z reformingu parowego, bo tak najwięcej produkujemy w Polsce, jesteśmy piątym producentem wodoru na świecie. No ona rzeczywiście to jest technologia stratna, tak? I ona jest bardzo stratna, natomiast w mojej ocenie, kiedy będziemy już mieli odpowiednią dużą ilość źródeł odnawialnych energii, jak wiatraki, fotowoltaika, pamiętajmy, że są to źródła niestabilne, wobec tego jak mocno wieje, jak mocno świeci, a zapotrzebowanie na energię jest niższe, na przykład w, okre- w okresie letnim, wtedy taki wodór jest doskonałym magazynem energii.
Mhm.
Nawet gdy mamy go produkować stratnie, no to lepiej wyprodukować ze stratą siedemdziesiąt procent niż tą energię nie, nie, nie mieć gdzie zutylizować.
No, bo tak sobie właśnie myślę, że my często mówimy o magazynach energii, jak myślimy o magazynie energii, to myślimy tylko o takiej typowej baterii, tak to powiem, o takiej z ciekłym elektrolitem, może kiedyś ze, ze stałym całkiem niedługo i myślimy, jak one są drogie, ale przecież można energię w wodorze magazynować.
Dokładnie tak.
Czyli idealnie by było, gdybyśmy mieli świetne, duże, wydajne farmy wiatrowe na Bałtyku, wodę <laughs> mamy na, na miejscu i tam robili wodór od razu. Czyli zielona energia, zielony prąd do elektrolizy.
Trwają w tej chwili prace nad elektrolizą wody morskiej.
Mhm.
One jeszcze trwają. Dzisiaj musimy wykorzystywać zwykłą słodką wodę do, do, do produkcji wodoru. Natomiast rzeczywiście trwają już prace takie, które mogłyby wykorzystać wodę morską do, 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 elektro, do elektrolizy, do elektrolizera i produkować wodór.
A jak sobie trochę puścimy wodze fantazji e, i no, na potrzebę chwili zniesiemy ograniczenia technologiczne, to jak pan sobie wyobraża rolę wodoru i to, gdzie on się pojawia, gdzie funkcjonuje w naszej gospodarce i przestrzeni?
Musimy pamiętać, tak, no musimy pamiętać, że wodór używa, jest używany przede wszystkim przy rafinacji ropy naftowej.
Do czego go zużywamy?
Duże koncerny paliwowe go wykorzystują, ale też jestem w stanie sobie wyobrazić, że te wszystkie mm, elektrociepłownie, które dzisiaj ogrzewają nasze domy i korzystają, też będą mogły wykorzystać wodór w przemyśle, tak, w ogrzewaniu, w ciepłownictwie. Tak jak powiedziałem, wodór należy rozpatrywać jako magazyn energii. Oczywiście z wodoru już blisko jest do amoniaku, tak, i do metanolu. Wydaje się, że to doskonałe paliwa, które przy, w przyszłości mogą być wykorzystane zarówno w lotnictwie, ale też w transporcie morskim.
Trwają już prace wykorzystania amoniaku, amoniaku do napędu statków powietrznych, samolotów. Takie testy odbyły się już w Australii. Producent umożliwia, umożliwia już poruszanie się takim samolotem, przeloty. O tyle jest to łatwiejszy produkt, że amoniak skrapla się w temperaturze minus trzydziestu stopni. Wobec tego jego gęstość, gęstość w danej jednostce masy jest o wiele większa niż samego, samego zwykłego wodoru takiego sprężonego. Wobec tego wydaje się, że on może być fajnym, bardzo dobrym paliwem, jeżeli chodzi o transport lotniczy i transport morski.
Um, tak się zastanawiam, kiedy ten wodór może się upowszechnić. Ile my jeszcze lat potrzebujemy na to, żeby, no, żeby go używać tak, jak dzisiaj wykorzystujemy paliwa.
Wspomniane już przeze mnie, przeze mnie wcześniej regulacje dotyczące rozwoju infrastruktury paliw alternatywnych mówią, że w roku dwa tysiące trzydziestym w Polsce w każdym węźle miejskim powinna powstać stacja, wysokowydajna stacja tankowania wodoru. Wysoka wydajna to taka, która umożliwia zatankowanie na dobę jednej tony, a ta jedna tona wystarcza, żeby zatankować przynajmniej trzydzieści pojazdów ciężarowych albo ponad sto pojazdów, albo i nawet więcej pojazdów osobowych. Czyli mówimy, że ten rok dwa tysiące trzydziesty pewno będzie takim rokiem krytycznym, kiedy pomyślimy...
No, póki co dziś możemy policzyć na palcach jednej ręki stację tankowania wodoru.
Stacje tankowania wodoru, tak, mówimy tutaj o dwóch stacjach komercyjnych, które zostały uruchomione, jedna w Rybniku, druga w Warszawie. No i też stacja, która funkcjonuje w tej chwili w Krakowie na zajezdni autobusowej, dostarcza, dostarcza wodór dla autobusów.
Dlatego cały czas mieścimy się w tej jednej dłoni.
Tak, cały czas jednym. Natomiast mamy rozpisanych ponad trzynaście projektów. Myślę, że stacji do roku dwa tysiące trzydziestego będzie około siedemdziesięciu, także to jeszcze chwila i rzeczywiście ten, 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 ten wodór będzie bardziej dostępny.
Mhm. Zastanawiam się tylko, czy infrastruktura nas trochę nie ograniczy, bo e, pamiętam taką konferencję Polskiej Spółki Gazownictwa, e, na której poinformowano, że wodór, wodór super jest paliwem, ale jeżeli chcielibyśmy go przesyłać, no to nie w tej sieci, którą mamy, bo on jest, no po prostu po wielu latach zniszczy te sieci przesyłowe, te rurociągi, więc on się nie nadaje do tych samych, w których płynie gaz normalny.
Tak, oczywiście ten wodór można z gazem sieciowym blendować i trwają też prace, żeby gazociągami przesyłać wodór.
Mhm.
Oczywiście nie to będzie wodór blendowany razem z gazem ziemnym, ale też rozwi-
No, czy, bo to czysty, ja mówię o czystym wodorze, tak.
tak, e, oczywiście dzisiaj, dzisiaj rzeczywiście budowa wodorociągów, bo tak można je nazwać, jest wyzwaniem.
Po dziesięciu latach już te gazociągi... Tak.
Wiem, że duży koncern paliwowy w Polsce rozważa transport wodoru drogowym, cysternami drogowymi i rzeczywiście w najbliższym czasie myślę, że prace wszystkich skupią się na tym, w jaki sposób efektywnie ten wodór właśnie transportować.
To puentując naszą rozmowę, chciałem zapytać o to, wierzy pan w to, że za x lat, nie wiem, dziesięć dwadzieścia, e, my będziemy mieli do wyboru kilka różnych paliw i to nie będzie tak, że będziemy uzależnieni od, od benzyny albo od diesla, tylko będziemy wybierać w zależności od potrzeb, a to metan, a to wodór, a to gaz taki, a to gaz inny, a to amoniak, jak pan powiedział,
W mojej, w mojej ocenie już w roku dwa tysiące trzydziestym będziemy mieli pełną paletę znanych dzisiaj paliw ze źródeł odnawialnych. Mówię o biometanie, dokładnie.
które będzie można łamać na eko, tak? Powiedzieć, że to są paliwa ekologiczne.
Tak, mówimy już tutaj o H V O, mówimy o biometanie, zarówno sprężonym bio-C N G, jak i skroplonym bio-L N G. Mówimy też o wodorze, który już nawet też w Polsce jest dzisiaj dostępny i to zarówno ten pochodzący ze źródeł odnawialnych w wyniku elektrolizy, ale też oczywiście wodór pochodzący z reformingu parowego gazu ziemnego. Syntetyczny diesel jeszcze chwilę, ale myślę, że do roku dwa tysiące trzydziestego on też będzie dostępny. Kwestia, wydaje się tutaj, popytu i podaży kształtowanej przez cenę poszczególnych produktów na, na, na stacjach tankowania. No i misję, którą chcemy zrealizować i pojazd, który pozwoli nam w sposób ekologiczny i ekonomiczny realizować nasze codzienne misje transportowe.
Jacek Nowakowski, dziękuję pięknie.
Dziękuję również.
Ernest Bodziuch, do zobaczenia.